Siema, było już udawanie kaktusa w Brookhaven i to nawet sporo części. I wiem, jak bardzo podoba wam się ta seria, a że są święta, to pomyślałam, że zrobimy sobie takie włamywanie się do domów w Brookhaven Christmas Edition. W tej Christmas Edition będę włamywać się do domów i udawać choinkę. Zobaczymy, czy ludzie zorientują się, że nie jestem prawdziwą choinką. Kaktus stał się na tyle popularny, że dużo osób na Brookhaven szybko orientuje się i zostaje wywalana z domu banem, ale z choinką może być inaczej. Let's go!
Last Christmas, I give you my heart.
Znalazłam dom, w którym jest dużo osób, więc powinno być ciekawie. Muszę przeskoczyć przez płot. Są tam, w tym pokoju są trzy osoby. Ej, bo jak przejdę, to oni mnie zobaczą przez okno. Zasłonili okna. Idealnie. Wejdę tymi drzwiami. A jednak nie mogę wejść. Tam ktoś jest. Jakiś mały habibi. Próbuje się włamać. Wyszli z pokoju i chyba idą spać. Poszli na górę. Dobra, teraz się włamuję. Szybko, póki ich nie ma. Habibi chyba wszystko widział, ale to nie problem, bo tu nie mieszka. No i na stówę nawet nie mówi po polsku. Co? Ten Habibi też im się włamał.
Ktoś się wkradł.
Nie, patrzy się na mnie.
Jakaś choinka. I Arab.
I spać.
No właśnie, młody, do spania, coś ci się przewidziało.
Tu choinka.
Wszyscy się tu zebrali, żeby podziwiać choinkę. Chyba im się jednak nie spodobała. Kolejny dom, kolejna rodzina. Na dole nikogo nie ma, ale ktoś stoi za drzwiami. Szybko schowam się do choinki. Wbił jakiś typo, ale on tu chyba nie mieszka. Nie wiem, może chce ich okraść czy co. O, wróciła. Odpalamy bomby. Nie będzie wiedziała, skąd się biorą.
Another one.
Szuka. Nie ogarnia. Szuka na dole i na górze tego, kto jej bombarduje dom. Sprawimy, że będzie myślała, że jej dom jest nawiedzony. Nagle będą się pojawiać talerze z jedzeniem. E, nie mogę ich nigdzie położyć. O, na ścianie mogę. Gdzie ona poszła? Chyba dalej szuka sprawcy wybuchów. Wyszła. E, gdzie ty się wybierasz, nie zostawiaj mnie. Ucieka. Nie chce mieszkać w opętanym domu.
Zostałam sama. Co oni tu na czacie piszą?
Dzień dobry.
Fu, nie mów do mnie dzień dobry, biedaczko, ja tu jestem bogata i mam wszystko, co chcę.
No to nieźle się tam bawią. Czy ktoś jeszcze wróci do tego domu, bo nie wiem, czy szukać nowego. O, ta laska wróciła. Zjawiska paranormalne najwidoczniej jej nie zraziły. O, jeszcze jedna przyszła. Poszły na górę. Mogę kłaść jedzenie tylko na ścianie. O, ktoś się dobija do drzwi.
Let me in.
To mój chłop, otworzę.
Czej, to jest twój chłop? Oliwio trzynaście. A nie, rzeczywiście jakiś chłop przyszedł. I jeszcze przyszła jakaś Anna dwadzieścia dwa lata.
Dzień dobry, jest twoja mama?
Anna ma jakąś sprawę do rodziców. Ile tu nagle ludzi się zespałniło w ogóle?
Mama, daj jej bana tej dorosłej, a tej małej nie, bo to bananek.
Od dzień dobry, chciałam z panią porozmawiać na temat córki.
Szybko.
Oliwia agentka załatwiła typiarę. Nie wiem, co ona odwaliła, ale rodzice już nie mają się od kogo dowiedzieć. Kolejna bomba. Oglądają jakiś dokument o szopach.
Kocham cię.
Co? Czy to nie jest przypadkiem chłop tej jej córki Oliwii? Nie, mamuśka, musisz go odrzucić, co na to twoja córka? Nie, ej, mamuśka, tak nie można. O Boże, przyszły córki. Zaraz będzie drama w rodzinie.
Co tam?
Mamuśka zmienia temat, udaje, że nic się nie wydarzyło, ale ja wiem, że one wiedzą. I zaraz będzie akcja, czekajcie widzowie.
Mamo, zapomniałaś o kolacji.
A.
A. Aha. Nie wiem, może w tej rodzinie to normalne, że matka kradnie córce chłopaka. Ja w ogóle ciągle siedzę w tej choince. Kolejna seria dziwnie pojawiających się rzeczy. Tym razem postawię im pachołki.
Mamo, nie mogę zasnąć przez te bomby.
Bomby? Jakie bomby?
Nie mogę już?
Jezu, co to za bomby?
O nie, Oliwia. Skapnęła się. Oliwia już wie. Oni jeszcze nie.
To chyba Oliwia, ale nie wiem.
Oliwia, nic im nie mów. Nie widziałaś podwójnej choinki.
Mama, w choince ktoś jest, daj bana.
Nie, nie, już o wszystkim wiedzą. Uciekam. Tym razem nie dam się zbanować. Na górę. Schowam się do kwiatka. Nie no, widać mnie.
Do tego pokoju. O tutaj. Tutaj mnie nie widać. I przy okazji ja nawet dobrze widzę, co robią tam na dole.
Już spać, bo już się uspokoiły te bomby.
Mama, usuń dom, tata zrobi.
Jakieś cukierki wystają tylko.
Ale to taty dom, więc ja nie mogę go usunąć.
Co? To ja już nie rozumiem, ten chłop to jednak jest ojciec tej rodziny? Albo jest jeszcze druga opcja, stary poszedł po mleko i wszyscy wiemy, co było dalej. Co oni tu piszą?
Biorę rozwód, koniec z nami, nie odwiedzajcie mnie.
Tata bierze rozwód, nie chce tak żyć.
O nie!
I co teraz? I one teraz nie będą miały gdzie mieszkać, bo to jego dom. Dramaty w tej rodzinie osiągnęły wyższy level. Wyszły z domu. Wracam do choinki. Przeprowadziły się do domu naprzeciwko. Ej, co jest? Jakaś Paula i Zuza przyjechały. Ojciec po rozwodzie znalazł sobie nową rodzinkę. Szybki jest. Idę obczaić, jakie są dalsze losy córek i mamy po rozwodzie. O, mają otwarty garaż. Będzie łatwo się włamać. Szybko. No nie, tu szyba jest. Czekajcie, widać je przez drzwi.
Oliwia, słuchaj się taty.
Nie X D. Ja go nie kocham, lol.
Jak widać po rozwodzie w tej rodzince wciąż panują napięte stosunki między domownikami. Znowu się do nich włamuję. Co? Co to za jakieś czarne typki? Nie wiem o co cho, ale wbijamy do środka. Wchodzę na górę. Widzę tylko tego chłopa, chyba nikogo więcej tu nie ma. On się nie rusza, więc chyba jest A F K. Tutaj stanę. A tu jest ta baba. Nie no, na stówę mnie zauważ. Nie ej. Jeszcze nie jest za późno, żeby życzyć wam wesołych świąt, kochani widzowie. To był taki specjalny świąteczny odcinek, mam nadzieję, że się podobał. Ja się z wami żegnam, merch jak zawsze znajdziecie na diwu kropka p l. No i bajo.